Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Bracia Rolnicy. Ze mną jest Hubercik.
Siema.
No i oczywiście sianokosy, tak myśleliśmy, tak będziemy czynić i robić. Mamy do skoszenia trochę dużo.
No szybko to pójdzie. Tymi kosiarkami to.
Tak, no, a, bo ty GPS-a wyłączyłeś coś, ty człowieku?
O.
No mamy tutaj, tak stwierdziliśmy ogólnie, że nie będziemy odwalać maniany. Czy maniany, po prostu z czystego jakby logicznego myślenia doszliśmy do jednej ważnej konkluzji, iż na chwilę obecną nie będziemy wydawać pieniędzy na sieczkarnię czy przystawkę do sieczkarni do trawy, jak możemy sobie powiedzmy, że pole kupić w to miejsce i no i wtedy będziemy mogli sobie też tak to mieć jakby kiszonkę z kukurydzy.
Kukurydzy?
No a jak? A z czegoś myślą? Zatem musimy zbudować silos. W planach jest nowa gospa. No więc tak.
Musimy jak najszybciej tę gospę kupić, bo mi się kurwi zabierze.
Czemu?
Pierwsze, nasza jest mała, po drugie chuj mała.
<laughs> Po pierwsze jest mała, po drugie jest...
Chuj mała.
Przetrząsarkę, nie wiem czy widzieliście widzowie, ale jest ta sama. Czy nowa?
Nie wymieniana. Nie, nie wymieniliśmy.
Aha.
Przetrząsarki nie.
No tak, przetrząsarka jest ta sama, no to niepotrzebnie. Tutaj dyskontuj. Co jest? Nie, no duba, no to tylko siarka jest przednia.
Gdzieś sobie zrobił.
Nie kosi tak jak chce.
Mi się podoba ogólnie taka żółta kosiara, co można powiedzmy normalnie sobie kosić bez przedniej i tylnej dostawki. Ale to dopiero powiedzmy jak będziemy mieli jakiś większy zasób i kolorystycznie będzie pasować do jakiegoś ciągnika.
To są... Przecież nie opłaca się, bo jest mniejsza ta kosiarka. Więc nie wiem, czy się jakoś bardzo opłaca to kurwa dokupywać kolejną kosiarkę.
Trochę jednak mimo wszystko będzie nam ułatwiała pracę.
No nie mam jakoś dużo areałów tej trawy, więc nie wiem, czy się opłaca.
Ale mniej miejsca zajmuje mimo wszystko.
No i chuj.
Co taki niemiły dzisiaj?
To!
Przeklinasz.
No to ty nie?
Ja?
Nie no skąd?
Rzadko.
Tak. Na pewno, pewny jesteś? A mam
Pewny trochę.
powiedzieć, co jest za kamerami?
Co za kamerami?
Będę to nagrywać. Będę to nagrywać.
O ty Judaszu. Kurna, te kosiarki głośne są jak skurczysyn.
Jak każde. W realu tak samo, to mi aż uszy wybuchają, jak ja koszę trawę.
W realu nie masz dwóch kosiarek. Naraz.
Jak to? Co? Przecież to normalnie ludzie tak koszą, co ty gadasz teraz za kocopoły?
No nie mają podczepione pod przód i tył.
Jest. Przecież się tak kosi. Nawet w Polsce, ty pacanie jeden.
No ale robią tak ludzie, którzy są zamożni, a normalnie ludzie mają zwykłą boczną.
Tak. No, rotacyjną, rolniku. No a my co? Przecież mamy dobry ciągnik do tych kosiarek, więc nie narzekaj. Poza tym było na przecenie, więc Polak nie skorzysta? No właśnie.
No nie, w sumie to za gospę mogę zawieźć.
Tak musisz na gospę jechać.
No tak, po zgrabiarkę.
A wiesz, gdzie jest grabiarka?
Nie.
Tam za tymi budynkami.
No już widzę na wjeździe.
Dobra, na drodze. Naprawdę muszę złożyć, żeby rozszczepić. Ale głupie to jest.
O, nie! Nie opuszczaj tego. Nie trzeba tego rozkładać. Co ty robisz?
Tubele leżą, ponieważ potrzebowaliśmy na szybkości.
Jakie bele.
A, nieważne. O kurna, przejebałem w stodole.
Ja. Wrota do wymiany.
Bardziej cegła.
O kur... To jeszcze gorzej.
No. Trochę do zgrabienia będzie.
Zgrabiaj, mój niewolniku.
Co? Ale ja?
Jak ty to zgrabiasz?
Dobrze zgrabiam.
No nie wiem, kusiłbym się.
Nie znasz się.
Ty się nie znasz tam.
Człowieku, tu tyle trawy jest, że lata będą mijać, a my nadal będziemy trawę mieć. No i elegancko tutaj wszystko zbierane jest. A szczerze, ta krona zgrabiarka fajna jest, fajna. Może ta 18-metrowa, taka bardzo duża, lepsza by była, ale znowu tą można zgrabiać do boku. No a przez to możemy mieć większe jakby zbiory, nie? Czy więcej możemy zebrać. Bo to przy jednym boku jeździsz i masz duży potencjał trawy.
Kurde, podwójny pokos robisz, majster.
Co?
Podwójny pokos robisz, majster.
Nie robię ten mały, tak mi się wydało.
No, super. <laughs> Dzięki.
Nie ma za co.
180 robię jak coś.
Spoko. Dobra. Nie no, sobie ten GPS to niepotrzebny tu.
Po co? Przy sianokosach to. Przy koszeniu bardziej, ale przy zgrabianiu tak średnio.
Tej trawy też jakoś ultra dużo tu nie ma.
Na pewno nie jest mało, ale starczy. Na spokojnie, na sezon może.
Tak. Czekaj. Dobra, i z tego myślę, że tu całe zrobię taką mieszaninę.
LH.
No a jak? Cały czas myślę o tym gospo. Nowym.
To jest pewne, że kupimy. To już możemy powiedzieć.
Tak. Kupić na pewno kupimy, ale kiedy? No to jeszcze przyjdzie na to czas na pewno.
Nie wiem, czy mnie nie wywali, bo mam laga.
Aha, no to nieźle.
Niby to mnie nie wywaliło, ale to już nie ode mnie zależy.
Wywaliło cię.
No i chuj. Ta gra mnie kocha. Kocha. Do obiadu wszystko dobrze szło.
No a jak? Kurczę, nie no, tą prasę większą trzeba chyba kupić, byle Nobela. Prostokątny.
Ty też na pole pojechałeś sąsiada?
Co?
Na pole sąsiada aż pojechałeś?
Co? Jak to?
No normalnie. Tak o.
Nie wiem. Farek mnie troluje. Wiesz co? Zresetuję farminga. Tylko nie wiem, czy zdążę akurat dołączyć, bo możliwe, że skończysz już odcinek, ale zobacz.
No na razie 13 minuta. Weźmy to w miarę wyrównajmy. Krzywe jak cholercia. Dobra, jeszcze tamto muszę jako tako zebrać. Zgrabić. W ogóle patrzyłem, że są widły, wiadra w farmingu.
Wrocław mnie kocha.
Tylko najlepsze jest to, że nikt z tego nie korzysta, bo nie opłaca się. Nie wiem, wiadro ma 20 litrów, powiedzmy. I wygarnięcie gnoju. Nie wiem, od krów, świni, whatever. Tak powiedz 2 tony wyrzucić, no to czasu by zajęło od groma, nie? Dobra, jeszcze tu.
Wow.
Co mówisz?
Dołączam. Dołączam. 10%.
Jadymy. O, Hubert dołącza.
Robi wrażenie. Aha. No nie chcę zostawić już tych pierdków. Jadymy. Kolejna bela za nami. Uuu. Synchronizowanie danych. Czyżby wbijał pan Hubercik?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie no, ogólnie u nas widzowie, powiedzmy, mamy internet mobilny. Czy u mnie, czy u Hubercika. No i tak robi czasem chimery.
A.
Nie wiadomo, czy to nasza wina, czy to wina internetu.
Szkody.
Niby znaczy no gram ja na swoim komputerze, no i utrzymuję serwer, no ale też nie jest jakby na tyle ogromne obciążenie, żeby też nie grać, nie?
O, dobra, jednak wina farminga ci powiem. Albo twój internet.
Czemu?
Nie wiem, mam normalnie ping dobry, a jednak mnie tepa cały czas.
No bo farming lubi tak. Te opony zielone są na prasie.
Mokro.
Może trochę. Zaraz się pozbiera.
No spokojnie.
Dobra, to ja wezmę, oddam ci prasę. Weź do Maseja może podczep, czy Maseja zabrałeś?
Już dobra.
Uuu, za szybki jesteś.
Dobra, trudno, naprasuję się.
Te bele nie robią różnicy. Holandowi, tak szczerze. Ile tych belek jest?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Powinny się zmieścić. Myślę. No spokojnie.
Wpadłem w belkę.
Realizm.
Jeszcze jedna się zmieści tak na krańcu.
No tak, ja tak robiłem właśnie, jak zbierałem słomę. Że ją przytkałem lekko i...
Ej, leć.
No złapałeś na S.
Ja pierdolę.
Co?
Nic.
Jakim cudem? O kurna. Farming.
Ja jestem silny chłopak. Dam sobie radę.
Weź wyprostuj ją, a ja ją załapę. Dobra.
Biorę 500 na klatę.
O. Duży śmiś. Dobra, podaję ci tam.
Dawaj, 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 dawaj.
O kurna, ale...
Opuszczaj.
Przyjedź może Masejem.
A po co?
Doprasować.
Tak belka nie wyjdzie, ale...
No, żeby tak w miarę było czysto to. Mimo wszystko. Jeszcze do góry kładziemy.
Ile?
Chuja nie wyjdzie.
Nie no, tu masz jeszcze duże górki.
No nie wyjdzie, no mam 4 niecałe. To przecież 5000 nie będzie tutaj litrów.
Ło!
Czy dojebał?
Człowieku. Ile jeszcze belek zostało? Dwie? Człowieku, dwie tego. Wszystkie?
Ta. Kurwa, nie na dach. Ja. Ja pierdolę, jak wygląda.
Jadysz. A przyczepka to ma przesrane u nas.
Troszkę.
<laughs> Jak zabije?
<laughs>
Człowieku.
Jak zawinę.
<laughs>
O kurwa.
Jak po egzaminę. Dobra widzowie, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. No to co, trzymajcie się, no i co? Siema!